Dla wielu z Was, tak jak i dla mnie, Nowa Nadzieja była początkiem nowego życia. Cieszę się, że wraz z Wami, chłopaki, mogę tworzyć tą grupę i że są na niej sami najlepsi. Poznałem każdego z Was, każdy z Was coś wnosi na ośrodek, każdy z Was coś wnosi w moje życie. Jesteście dla mnie przykładem, jesteście dla mnie przyjaciółmi. Cieszę się, że możecie często nas tutaj odwiedzać. Wiadomo, nie każdy może. Większość z nas pracuje, żyje swoim dalszym życiem, ale za każdym razem, gdy przyjeżdżacie, jesteście najlepszym świadectwem dla naszych chłopaków, którzy są w terapii. Dzięki Wam oni mogą zobaczyć i doświadczyć, że życie w trzeźwości naprawdę jest dobre. Dziękuję Wam za to wszystko, chłopaki, i cieszę się, że jesteście.
Szukajcie Boga, trzymajcie się Go i pamiętajcie, jest ciężko, jest trudno, ale warto.
Gdy przyszedłem tutaj pierwszy raz, tak samo jak ty, zobaczyłem, jak wielu jest nas, takich jak ty. Ktoś zapytał, czy kłopot z wódką ma i czy przestać pragnę pić. Słyszałem na drogę słowa te: użycz mi pogody ducha, Panie, abym godził się ze swoim przeznaczeniem. Bym mógł zmieniać to, co zmienić jestem w stanie, i odróżniać jedno od drugiego mógł. Użycz mi pogody ducha, Panie,
Przyjeżdżają, tym się dzielą, nie? Fajnie, ja jestem bardzo zadowolony, że, że e, bractwo przyjechało, możemy sobie pogadać, pośmiać się, nie? Pożartować, tak, ale zdrowo oczywiście, nie? Fajnego kamerzystę mamy, nie? Który to wszystko będziemy mieli już tego, nie na wieki.
mógł.
Pod swe skrzydła Pan Bóg schował mnie, bym uczył się żyć. Gdzieś daleko zostało to, co złe, a dziś chcę być. Jak jeszcze nie wiesz, co robić dalej masz, jak z bagna tego wyjść,
Znajdujemy się teraz nad jeziorkiem. Jesteśmy na spacerku z moimi wspaniałymi przyjaciółmi ze środka, którzy walczą tak samo o życie jak ja. I bardzo dobrą drogę obrali, bo drogę Jezusową. Jest fajnie, a będzie jeszcze lepiej. To powiedział Misiek z Janowic. Dziękuję.
To, co zmienić jestem w stanie i odróżniać jedno od drugiego mógł. Użycz mi pogody, ducha Panie, abym godził się ze swoim przeznaczeniem, bym mógł zmieniać to, co zmienić jestem w stanie i odróżniać jedno od drugiego mógł. Niech się dzieje wola Twoja, a nie moja, Panie.
Dzisiaj na kuchni jest tak wesoło, że będziemy musieli chłopaków przeprosić, że obiadu nie będzie.
To my mieliśmy robić obiad?
No właśnie, tak mi się coś...
Właśnie dlatego bardzo nam przykro.
Bardzo. Ja ci powiem, nie tak miała wyglądać moja praca.
Ale dobre jest?
Bardzo dobre. Wyśmienite.
Panie Boże, dziękujemy Ci za ten wspaniały dzień. Dziękujemy Ci za wolontariuszy, którzy do nas przyjeżdżają, dzielą się z nami swoim świadectwem, pokazują nam, że droga, którą zmierzamy, jest możliwa do przejścia. Bardzo Ci za to dziękujemy. Pobłogosław, Panie, ten posiłek. Pobłogosław również wszystkich, którzy go przygotowali. Naucz nas dzielić się chlebem i radością ze wszystkimi. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Na pewno nie będziesz pił alkoholu?
Na pewno nie będę pił alkoholu, będę jadł lody.
No tak, dbamy o to, żeby nam się miło tutaj żyło, spędzało czas. No i powolutku szykujemy się też na kuchni do jutrzejszego grillu.
Do zobaczenia, panowie, w Nowej Nadziei. Czekamy na was z utęsknieniem.
Nowa Nadzieja!